Starostwo Powiatowe w Sieradzu zaprosiło lokalnych przedsiębiorców na spotkanie z przedstawicielami Izby Przedsiębiorców i Pracodawców Centralnej Polski. To jedna z niewielu możliwości wspierania biznesu.
Jeżeli chodzi o samo starostwo, to my mamy najmniej tutaj do powiedzenia, jeżeli chodzi o wspieranie przedsiębiorców, ale ze względu na to, że poprzez ułatwienie kontaktu, kontaktu z innymi przedsiębiorcami na terenie tutaj województwa chociażby łódzkiego, w ten sposób chcieliśmy wyjść tym przedsiębiorcom, bo może zostanie wypracowane jakieś, nie wiem, jakieś wnioski, może nasi przedsiębiorcy wstąpią akurat tutaj do stowarzyszenia.
Izba Przedsiębiorców i Pracodawców Centralnej Polski reprezentuje już sto trzydzieści firm z różnych dziedzin gospodarki. Skupia się na tych działających w województwie, w przeciwieństwie do wielu podobnych organizacji integrujących przedsiębiorców z Łodzi.
To nie jest klaster, to nie jest izba monotematyczna. Należą przedsiębiorcy z różnych branż i również nie ma dominacji jakby którejś z nich, także nie chcę tutaj wymieniać, ale no mogę przytoczyć firmy, są firmy budowlane, firmy z dziedziny farmaceuty, znaczy firmy farmaceutyczne, z przemysłu włókienniczego, producenci biopaliw, także naprawdę tych przedsiębiorców, którzy reprezentują różne branże, jest cała masa.
W sieradzkim starostwie z przedstawicielami Izby spotkało się prawie sześćdziesięciu przedsiębiorców z powiatu sieradzkiego. Większość z nich działa na rynku od wielu lat. Wsparcia różnego rodzaju, także od samorządu, potrzebują głównie ci rozpoczynający działalność bądź planujący nowe inwestycje.
Na dziesięć firm, które otworzą swoją działalność, tak naprawdę to na sukces jest skazane tylko dwadzieścia procent, więc no, należy próbować.
Przedstawiciele Izby zapewniali, że zależy im przede wszystkim na kontaktowaniu ze sobą wykonawców i odbiorców. To nie jest łatwe, ponieważ firmy o podobnym profilu konkurują o tego samego klienta. Izba ma pomóc w nawiązaniu współpracy.
Na to bardzo liczę, bo oczywiście, że ze sobą konkurujemy. Ja mogę podać tutaj przykład spółdzielni mleczarskich, które spotykają się właśnie tu w Sieradzkim. I mimo że ze sobą konkurują na co dzień, to jednak mają wspólne tematy, rozmawiają o, swój, o problemach, które je nurtują i wspólnie je rozwiązują. I my chcemy dokładnie to samo zrobić.
Nawiązanie współpracy, szczególnie pomiędzy mniejszymi firmami, może im pomóc w utrzymaniu się na rynku. Może też przyczynić się do szybszego rozwoju. Izba Przedsiębiorców i Pracodawców Centralnej Polski chce również pomagać swoim członkom w pozyskiwaniu klientów za granicą. Głównym kierunkiem mają być kraje wschodniej i południowej Europy.